Ostatnio tak jęczałeś, to parę rzeczy kupiłem.
Ale tu syf. A we wszystkim, w dzisiejszym odcinku sobotni dzień, a jak sobota, to wiecie, same prezenty. Ja nawet nie wiem, co to jest. Pan redaktor nie ma to po mnie oszczędności. Ja mówię, idą ciężkie czasy. Nie wiadomo, co kupuję, chociaż sam nie wiem, do czego jest. Ja nic o tym nie wiem. Ja teraz, moi drodzy, sprzątam magazyn. I oczywiście pomalutku się tutaj zadamawiam. <laughs> Zadamawiam, no nie, że zostałem wyrzucony z domu, tylko po prostu tak sobie tutaj pomalutku urządzam.
No a światła to nie włączysz.
Czekaj, czekaj, pomalutku. O, proszę bardzo. Wyciągnięta już jest sprężareczka, moi drodzy. I cyk, i chodzi. A. Tutaj tylko zmieniłem kierunek, bo musi się kręcić w lewo czy w prawo, tu strzałka jest, o. Także tutaj zmieniłem. I okazało się, że tutaj był jeden przewód popuszczony, także dobrze, że zajrzałem do tej wtyczki, no. Także od czasu do czasu trzeba zajrzeć. Prawdopodobnie sprężarka będzie tutaj stała, bo ja sobie kupię taki przewód. Prawdopodobnie przewód gazowy ma być, bo ja mam taki na razie taki, no, ale on się tak sztywny jest. A jak sobie kupię przewód gazowy, taki pomarańczowy, ja go teraz, żebym tu operował po całym tym. Także tutaj będzie na stałe. Tu będę spawarka podłączona tu czy tam.
A silniki tam w suszarni będą dobrze chodzić?
Lewo, prawo. W suszarni będą silniki dobrze chodzić z tego względu, że ja nie zmieniłem kierunku, bo faktycznie ktoś zauważył, że fazy muszą być tak jak były, bo silniki muszą chodzić w odpowiednim w lewo lub w prawo. Ja tu nic nie zmieniłem, podłączyłem tylko kolorami, także tutaj nic nie zostało zmienione. I jeszcze ktoś powiedział, że nieodpowiedni S, tak? Nieodpowiedni S, bo jest B. Moi drodzy, ja przy suszarni mam jeszcze tam jeden licznik, zaraz tam przejdziemy. Tam jest zabezpieczenie C. Będę modernizował skrzynkę, bo chcę założyć licznik, jak już wiecie, w mieszkaniu. To ja wezmę tu elektryka, zaproszę go tutaj, zapytam go się, jak nawet uda mi się to nagrać, to zapytam się go, co tu jest źle zrobione. I bym powiedział, rozwijemy te nasze taki spór, czy nie spór? Ktoś pisze, że zaraz coś wybuchnie. Dlaczego ma coś wybuchnąć? Jakby coś wybuchnęło, to by już wybuchnęło. Te kable tutaj, że się naświetlają, no nie będą osłonięte tutaj. Przez to robiłem ich takie linie, żeby łatwo było osłonić. No kurczę, to wszystkiego się nie da naraz zrobić. Tutaj się troszkę ogarnę, to robię to zadaszenie, bo pogoda się, widzę, będzie. Steropian się śmieje przez okno, także wszystko tutaj będziemy robić.
Ojejku, ciemno.
Zabezpieczenie C. Tu jest zabezpieczenie C, piszę C. O.
No i gdzie jest prąd?
Jest tu. I tu jest zabezpieczenie C od silników.
Na wszystkie cztery silniki.
Tak.
C32. Ile lat już tak chodzi? 15, 20?
Całe życie.
Całe życie.
<laughs> Ile ta nowa suszarnia już jest?
Od 16 roku.
Czyli ile? 8 lat?
8 lat jest czwarta suszarnia.
Ja mi się zdaje, że to i tak wystarczy. I jeszcze jedno. Już mówię, tu jest dwie linie. Jedna jest linia po tej stronie.
Po kablu leci. Druga linia idzie ziemią.
Tak, tak.
Także to jest takie zabezpieczenie, że w razie jakby się uszkodziła jedna linia, to jest druga linia rezerwowa. Też pomyślane, no. To nie ma to tamto. No, dobra.
Wyposażenie warsztatu. To otworzyć to trzeba potrafić, rozumiem to.
Właśnie. O, bąbelkowiec.
Sprawiłem ci wiertła.
No. Dobrze, ja tam taki wiesz,
Pokaż do przodu, jakie to są. Wiertła uniwersalne. Zobacz na mocowanie. 1/4 heksa.
do wkrętarki, tak? No tak, tylko trzeba było mi to wcześniej kupić, a nie teraz. Co mi teraz? Będzie stało. No ale dobrze, niech stoi, bo dostoi. Pustaków już nie będę...
No troszkę za późno, wiem, zdaję sobie sprawę.
No widzisz, no ile nerwów, ile ja mnie tu już się tego, aż gotuje się. No.
No szybciej nie dało rady przyjechać.
A kupiłem sobie takie byle jakie, bo by wierciło, bo już mam z tego, z Milky Way mam już wiertło do metalu i tu, i to trzeba po prostu poszanować troszkę, no żeby się nie pogubiły.
Oby wierciło.
Dobra, co tu mamy? Druga.
No tu tniemy.
Muszę zacząć w rękawiczkach pracować.
A, są wiertła jeszcze, dobra, bo już się przeraziłem.
A, jeszcze wiertło, tak? Aha, to czyli takie zwykłe. Bo tu są na ten, tak? A to są pewno jakieś długopisy, tak?
Tu wiertła takie zwykłe są, uniwersalne. Nie, nie uniwersalne. Do betonu chyba. Markery do wszystkiego.
No to dobrze, o to tak, to bo ja z tym pisakami albo nie zakręcę i oni się tego naturalnego.
Tu coś fajnego może być.
A, to do wyrzucania od razu worek, tak?
Aha.
Coś to jest?
Po co takie malutkie? O!
Może to trzeba zwrócić, to ja to będę delikatnie robił.
Weź to jakoś delikatnie, bo coś malutkie to jest strasznie.
Co to jest to? No co to miało być?
Poziomica. A nie, dobrze, wszystko jest. Tu są nasadki udarowe.
Nie, to trzeba przeciąć.
No to tnij.
Co to jest?
Oj, wysypałeś wszystko. Nasadki udarowe.
Nasadki dla mnie, to normalne z magnezem. Z magnesem.
Magda.
<laughs> Magnezem. To jest do tego, do wkrętów dachowych, no.
Jakoś ciemno.
Poziomica.
Tak, kupiłem ci małą poziomicę, bo twoja tanta jest w opłakanym stanie.
Jest dobra, ona metalowa, tak?
Magnetyczna jest?
Nie.
Może jest, weź do tej rurki przyłóż. Nie, normalna. Co, nie podoba ci się?
Dobra, no powiem ci, że no ale to pewno droga rzecz. To sobie na cegłach tak się tego robi.
Nie, nie źle.
Nieźle. To. No do takich rzeczy, nie no, to się przydaje, faktycznie przydaje się. A to jakiś długo...
Przedłużka.
Tutaj do tego, tak?
No między innymi.
Mhm.
No i tu już jest konkretna paczka.
Nie, leciutka. Co to jest? To leciutkie rzeczy. A czego ty dalej nic... A czego ty dalej nic nie pytasz się, co kupować?
Co tam się dzieje? Bo ja wiem lepiej.
Ja ci mówiłem, co masz kupić. Ja ci mówiłem, co? Mówiłem ci, mówiłem. Następna walizka.
Co mówiłeś?
O.
Tu jest coś?
Nic.
Ty, gdzie to jest?
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ty to zgubiłeś?
Ty, czekaj, gdzie to się... A tu jest małe ustrojstwo. A czekaj, co to za skrzynia?
To jest skrzynia nie wiadomo z czego, patrz.
Czekaj, no jakaś duża.
Może nie mieli.
A weź, czekaj, weź przynieś wkrętarkę. Mieści się? O.
No, o, to można wszystko trzymać. I ładowarkę i jeszcze jeden akumulator.
No faktycznie mieści się. Dobra, przejdźmy do tego produktu. Czy ty wiesz, co to jest tak właściwie?
Tu coś jest. Wkrętarka.
No nie, to nie jest wkrętarka.
Na co?
To jest zakrętarka udarowa.
Dlaczego tu nie chce chodzić? A, dobra. Dobra, no czym się różni? Jaka jest różnica między wkrętarką a zakrętarką? Proszę mi powiedzieć.
No ta ma wyższy moment obrotowy.
No.
Jest, patrz jaka jest kompaktowa, leciutka, malutka i wszędzie nią można dostać. Zobacz na budowę.
Ale ma funkcje takie same. A czekaj, czekaj. A, chwila, chwila, hola. A, to.
Pamiętasz to urządzenie?
Cyk, o. O.
Tak właśnie.
Tu wiertła już nie pójdzie. No, a, no.
Pójdzie wiertło. Tym się też bardzo fajnie wierci.
Ale musi mieć odpowiednią końcówkę, prawda, wiertło.
No właśnie, dlatego stąd są końcówki te.
No. A, kurde, widzisz. No tak, szczaiłem. A ta by była, czyli te wiertła są do normalnej wkrętarki, wiertarko wkrętarki.
Wiertarki. Mhm. Mhm.
A, tu jest tylko do tego. A patrz, co to nie oni nie wymyślą już niedługo.
I każdy ma swój zdefiniowany moment.
Naciśnięciu.
Ten czwarty tryb to jest do wkręcania farmerów, z tego co pamiętam.
No. Mhm. No, drugi. Chyba prędkość też. O. Nie, no fajna rzecz, nie powiem. Walizka fajna, tu się...
To walizka super jest.
No patrzcie, zobacz, ile to euro wejdzie, zobacz, kurde. No, cyki na Brukselę. <laughs>
Nie sądziłem, że taka duża będzie.
No bo ci to jest...
Myślałem, że pod samą zakrętarkę, to jest pod zestaw ten cały.
No.
Mieści się? Nie. A odwrotnie? O, tu tak wchodzi.
O, tak.
No i tu idzie drugi sprzęt.
O.
Tutaj ładowarka na środek i akumulatory dwa.
I na dach. Tu coś, jakieś śrubokręty czy coś tu jeszcze ma być.
Rączka może.
A, rączka, no, rączka od tego, no.
Może tu trafiać rączka.
Gitara, pięknie, no.
Jak ci się sprzęt widzi?
Bardzo fajne, super, kurde, nie spodziewałem się.
No będziesz mógł teraz...
Ja to zawsze nauczony jestem na takich sprzęcie, którzy... Tam, gdzie pamiętasz te, co nagrywałeś, tam, gdzie leżały te koły obok tych słoików?
Pamiętam te szczury.
Ja zawsze tak jestem nauczony takim sprzętem, a nie takim. To jest strach brać. Zaraz będziesz płakał, że porysowałem znowu, czy coś.
No trochę się obawiam.
No bo teraz wiesz.
Wiem, że do kluczy udarowych jest taka osłona na korpus do zakupienia.
Bo teraz mam sprężareczkę już tutaj po pracy na przykład. Można sobie delikatnie.
O.
O.
No, trzeba było mi właśnie tę sprężarkę, dopiero wyciągnąłem i obdmuchałem.
No teraz sprzęt będzie czysty.
Zobacz, całkiem inaczej wygląda, no troszkę porysowany, bo on pracuje, on tu się nie... No, tu nie ma czasu na takie pierdoły, on pracuje. Musi pracować i musi być zużyty, no.
Do wkręcania wkrętów ciesielskich idealne.
Mhm. No tak, idealnie, zgadza się.
To jest tego typu sprzęt.
Mhm.
Będziemy robić tu dach.
Tak, będziemy robić tu dach, tylko nie pierwszy tu, pierwsze będziemy robić tam dach, po drugiej stronie.
Będziemy tam robić dach, o którym wspominałeś.
Tak. Mhm.
To się w sam raz takie coś przyda.
Tak. Znaczy tu będzie jeden dach, drugi, na tej szopie też będzie do poprawienia, bo materiał już schnie. A magazyn, zobaczymy, co będzie nam magazynem. Z magazynem na razie pomalutku.
No wszystkiego nie zrobimy od razu.
No wszystkiego się nie da zrobić, wiecie. Sezon się u nas zaczyna. Niedługo będziemy już, w sumie bym powiedział, za miesiąc będziemy już siać, przygotowywać rozsadę do tytoniu. No i zaczyna się. Wtedy trzeba pilnować, ale zawsze tam coś w międzyczasie się coś zrobi, wiecie. Ja jako człowiek trwale bezrobotny <laughs> będę miał dużo czasu, no.
Nie no wiesz, ogólnie zainspirowała mnie ta zakrętarka po naszym ostatnim spotkaniu.
No, czego?
No już nie takim ostatnim, w zeszłym roku mieliśmy spotkanie z trenerem firmy Milwaukee.
Aha, tak.
Więc stąd też mamy film, tak, tak.
I nagraliśmy film. Mamy film.
Będzie też film taki ze spotkania z trenerem Milwaukee.
Tam na YouTubie jest taki trener, ale taki gruby.
No nie, bardzo fajne spotkanie było.
Ale on też prowadzi jakieś takie spotkanie, no, z ludźmi, ale on się...
Taki...
Taki łysy, gruby, wiesz?
Mhm.
I on mówi, jest trenerem, ale <laughs> nie od biegania. Tak, kurczę.
Takie domowe mini targi mieliśmy. I ta zakrętarka bardzo mi się spodobała, nie powiem wtedy. No.
Przecież naprawdę nie spotkałem się z tą marką, no prawie nigdy bym powiedział.
Mała, kompaktowa.
No właśnie, no to w sumie mieści się w ręku, no.
To jest prawie 230 Nm, czyli to sobie radzi też ze szpaksami takimi 370, 400 mm.
Mhm. Bo to naprawdę nie, gabarytowo naprawdę niewielka jest w porównaniu do na przykład wkrętarki, prawda?
Tak. A wkrętarka i tak nie jest dużym urządzeniem przy takim potężnym momencie obrotowym.
Niż tylko ma swoją wagę. Ta wkrętarka jednak troszkę jest.
No tak, ale tutaj musimy zamontować dwa komplety przekładni na pierwszy i drugi bieg, tak?
No tak, no.
Czyli, a to są przekładnie planetarne. Trzy biegi.
Słówkę, tak?
Każdy bieg ma zdefiniowany moment obrotowy i prędkość obrotową. No i jest jeszcze czwarta funkcja do wkręcania farmerów. Mamy trójkę, mamy trójkę.
Sprawdzimy.
Idzie, no. Jeszcze takiego wiertła. Na takim wiertłem jeszcze nie wierciłem, nie powiem. No tak, akumulatorów jest kupa.
No 6 akumulatorów mamy w końcu.
5!
6. 6 piątek.
Ja muszę zobaczyć, mi się zdaje, że jest...
No 2 kupiłem przy zestawie i 4 dokupiłem później na Black Friday.
Mi się zdaje, że jest chyba 5.
Aha, już mi jeden sprzedałeś, super.
Sam sprzedałeś. Zaraz zobaczę.
Nic nie sprzedałem.
Zaraz zobaczę.
Model FID-3, najnowszy model. Jak na razie.
No ale nie powiem, nie powiem. Dobry sprzęt, dobry sprzęt, dobrej firmy, no. Powiem faktycznie dobry, no.
No już trochę jest tych gadżetów.
Nie ma co ukrywać. To jest zapas tego demonu. Nie, no.
Ale coś ty tak pobrudził już.
Pracuje się to przy tym, rozumiesz? To nie ma tako. Ale czekaj, czekaj, tu nie ma udaru. W tej.
Tu jest udar.
Jest udar?
To zakrętarka udarowa.
Czekaj. Zaraz zobaczymy.
226 Nm ma. No i ma udar.
Zawsze zapominam, że to trzeba wyciągnąć. O kurczę, jakieś ślimaczki. Ja już się nawet do wkrętarki przyzwyczaiłem. Chodzi o wagę akumulatora już, wiesz? Już tam nie gra, już nie. Na początku tak było bardzo, ale ona jest wagowo, jest większa. Ale dobra, no jeszcze z tym. Dobra, mieliśmy wiercić, to coś wywiercimy. Zobaczymy, płytka.
Tu można byłoby wywiercić.
No.
Kurczę, jak masło poszło.
Pięknie idzie, no, no. Pięknie idzie. No, ładnie idzie, ja pierniczę.
<laughs> Mogłeś mieć to ostatnio.
Mogłem, ach kurde mać, no. No i czuć ten udar, taki delikatny.
Jest udar?
No ale zobacz, patrz, ile tu dziurek ja już wywierciłem. A ja tylko tak, mniejszym wiertłem, później większym wiertłem.
Chwila, moment. No tu można wiercić też w metalu. Tryb trzeci i jazda.
No ale...
Tak było na pokazach naszych. Na domowych targach.
A, oglądałeś, tak?
No tak.
Przeglądałeś sobie, już wiesz, ja to...
Między innymi dlatego zainspirowałem się do tej zakrętarki.
To było wtedy tyle było tych urządzeń, że to człowiek już nie pamięta jak tego.
Szybko, a cena jeszcze tego urządzenia, bo wszyscy cenę pytają.
Dobra, przez... Ile to kosztowało?
Jeśli chodzi o cenę zakrętarki, tyle kosztowała.
Kurde, 8 stówek. Ja pierdykam.
Porządny sprzęt kosztuje, pamiętaj, będzie na lata. Byśmy tak porównali wagę tych dwóch urządzeń, jak to się...
Buty bym se zmienił. Ja chodzę jak sąsiad świętej pamięci. Kurwa, całe życie w filcaka. Patrz, ja już zawsze się śmiałem, ale patrz, ja taki sam się zrobiłem, kurde.
To jest całe życie w filcakach, tak jak nasz sąsiad.
To nie ma co porównywać. No.
Ogólnie te sprzęty kupuje się w zestawie zazwyczaj.
Co jest dobre, tu nawet tu i tu jest. Magazynek na.
O, no.
To też jest fajne, powiem. Wyciągniemy sobie troszeczkę. No. Bardzo dobre, bo tak zawsze człowiek położy gdzieś, a później szukać trzeba zejść. Włoży się tutaj, ta guma widzę trzyma. No jest gitara. Nie, no fajna rzecz. Droga troszkę, mogłoby tak... Nie wiem, wiesz, dla mnie to wszystko jest drogie. Ja jestem bardzo oszczędny. Wiesz, mi się ręce trzęsą, jak wydaję na styropian.
W sumie to nam brakuje jeszcze tego klucza udarowego.
Znaczy no, do odkręcania śrub, to chyba klucz udarowy.
To jest klucz udarowy, mówię właśnie.
No, jeszcze tylko klucz udarowy, bo
Tylko nie wiem jakiej wielkości, czy 3/4 cala, czy 1/2.
no i mi się...
1/2 ma te nasadki udarowe tańsze.
No to pewno mniejsze, u nas nie ma wielkiego sprzętu, zobacz, to wszystko małe, no.
Dosyć. No. W sumie też prawda. Czort.
Kurwa, pokaż mnie.
Jak czort, kurczę, jakiś. Ile na to poszło, to już nie pamiętam, bo... No trochę poszło.
A czego ty wydajesz? Na drugi raz mi mów, bo ja bym to inaczej spożytkował.
No co byś inaczej spożytkował? Dobry sprzęt, przyda się.
Alkohol bym kupił. <laughs>
No. A wiewióra używasz? Wiwora?
No, znaczy to już nie mam do czego używać, no. No ale powiem, jak jest, to jest, no. Miało być ci ten, gdzie to imadło krzyżowe jest?
No nie chciałeś mi pokazać.
To miałeś mi pokazać, że...
To ty miałeś mi pokazać.
To ty miałeś mi pokazać, ja ci miałem powiedzieć, jakie trzeba zamówić.
A ja zrozumiałem, że ty chcesz mi pokazać i wtedy ja ci pokażę, jakie mam zamówić.
Ja mam inne rzeczy.
Zobacz, jaki masz sprzęt teraz, jak fachowiec.
Teraz o i widzisz, i baseny trzeba porobić w tunelu.
No to będzie inny odcinek o basenach.
Co roku zawsze się coś robi. U nas zawsze tak było. Co roku coś się robiło. No. Także tu kończę. No tam jeszcze oświetlenie zostało w tym magazynie, ale to już później. No i co, zaczynamy tytoń. Dobra, czas chyba odcinek kończyć. Miłej niedzieli życzę, smacznego obiadu i do następnego. I spokojnie, śledzik będzie.